W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego zrealizowaliśmy szereg inwestycji służących mieszkańcom w różnym wieku i z różnych miejscowości. Rozwijaliśmy sportową infrastrukturę, zarówno gminną, jak i szkolną, poprzez rozbudowę stadionu miejskiego, boisk przyszkolnych i sal gimnastycznych. Zrealizowaliśmy projekty termomodernizacji budynków użyteczności publicznej, w tym ważne budynki strażnic O S P czy obiekty szkolne. Usprawniliśmy skomunikowanie gminy poprzez budowę zalążka obwodnicy miejskiej odciążającej ruch w Nasielsku oraz rozwój gminnych dróg i ulic osiedlowych. Poszerzyliśmy sieć drogową o łączną długość około dwudziestu dwóch kilometrów. Mając na względzie nasze wspólne zdrowie, rozpoczęliśmy rozbudowę przychodni w Nasielsku, w której przyjmować będzie większa liczba specjalistów. Rozwijaliśmy niewidoczną dla oka, a niezbędną dla codziennego funkcjonowania sieć wodociągową i kanalizacyjną. W trosce o nasze najmłodsze pociechy oraz ich rodziców w Starych Pieścirogach powstał nowoczesny budynek żłobka i przedszkola. Ponadto zbudowaliśmy nowe oraz wyremontowaliśmy dotychczas istniejące place zabaw. Na obszarach wiejskich zbudowaliśmy świetlice wiejskie, które służą jako miejsca integracji społecznej, ekspresji kultury czy ożywionych dyskusji o lokalnych sprawach sołectwa. Poprzez remont nasielskiego rynku zmieniliśmy centrum Nasielska w przestrzeń przyjazną mieszkańcom, oferującą wachlarz możliwości spędzania czasu, od radosnej zabawy po nostalgiczny relaks. Dbamy o zabytki, dlatego zrewitalizowaliśmy dawny dom nauczyciela, tworząc w nim Nasielski Dom Edukacji i Historii, czyli prawdziwe muzeum ziemi nasielskiej, a nasz remont zabytkowej biblioteki zdobył uznanie architektów. Dokładaliśmy starań, aby nasze życie w płaszczyznach edukacji, sportu, zdrowia, transportu, infrastruktury czy estetyki ulegało poprawie, czego efektem są projekty o wartości przekraczającej sto trzydzieści pięć milionów złotych, na które pozyskaliśmy zewnętrzne dofinansowanie o wartości blisko pięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Inwestycje zrealizowane przez nas w ostatnich latach to nasza praca na rzecz społeczności gminy Nasielsk. To działania, które zmieniają naszą najbliższą okolicę na lepsze. Stawiamy sobie coraz bardziej ambitne cele, aby stwarzać mieszkańcom przestrzeń, do której warto powracać.